Witam was wszystkich z tej strony Slav i jesteśmy w drugim odcinku z gry um, Oxygen Not Included. Już się pomyliłem. God damn it. Um, no okej, więc skończyliśmy w tym miejscu, bo nagrywam ten odcinek od razu po um, tam tym odcinku. Okej, więc tak. Nie wiem, co znaczy grimy. Niewyspany może to znaczy, nie wiem. I bolą ich e, plecy. Więc okej, jeżeli bolą ich plecy, to tak, potrzebujemy zrobić im łóżka. Potrzebujemy zrobić im łóżka. I łóżka będą na przykład tutaj. Zadupcać. Um, czego ja się mylę? O, dobra. Proszę robić tam łóżka. <clears throat> No. Zaraz powiększymy tutaj. Um, powiększymy swoją jaskinię, powiedzmy. <clears throat> No ale zbieranie nie musi być pierwszym, nie musi być priorytetem, halo. Um, albo dobra. O nie, chcą, chce im się do toilet. Colony requires toilet. Oxygen generator. Your colony has produced... O nie, tutaj. Mm, potrzebujemy wyprodukować tlen. Czy to coś produkuje tlen, czy nie? Bo ja nie wiem. Halo? Policja. Zrobimy tak. Nie wiem, co zrobimy. <laughs> eee, potrzebujemy żarcia. To jest niby żarcie. Amount of food. Amount of food. Ale skąd mamy wziąć ten food? A czy na przykład, jak jest harvest, to nie możemy tego zebrać. No nie możemy. Dobra, więc... E, skąd mamy im zrobić też toilet? Your coś tam have nowhere to relieve themselves. Aha. Zaraz. Need to power your colony. Here's how you do it. Bo my potrzebujemy research, tak? O, tutaj poka pokazuje, tutaj to jest na przykład, że tym nie można oddychać. O ty, kurde no, mylę się ciągle. O, tutaj jest pokazane, czy można oddychać, a to co to jest? Można tym oddychać, można tym oddychać. Oni chyba się ten, ten, stentegowali. Okej, dobra, a to? Power, gra, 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 coś tam. Um, nie wiem. Łojeja. Temperatura, okej. Okay. O, czyli jest taka pokojowa, tak? Uh-huh, oświetlenie.
Okej. Um, wait, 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 wait. A, dekoracje. No dobra. Po co komu dekoracje? A może żeby... Może, żeby... O, może takie coś robić. A to zaraz. Pokazuję priorytety. Okej, dobra. Um, co ja chciałem? A, żeby mieli lepszy humor, to się dekoruje. Mogę jakoś zmienić szybko priorytet. Na przykład digowanie to będzie... I... Nie no, nie mów, że ja to muszę po kolei robić wszystko. A, czyli... Okej. Priorytet taki to jest najlepszy. To, to w sensie pierwszy, a nie ważny. Na razie nie będę nic zmieniał, bo... Bo tak. No. Um, gadam takie bzdury, że sam nie wiem już, o co chodzi. Yy, trzech tutaj jedzenie. Research. Nie mogę researchować nic. Build a research station to unlock. Research station. Research station. Okay, where is this? Research station. No na pewno nie we food. To są racje jakieś. Nie. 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 Tu jest research. Um, potrzebuję metal. Aha, okej, dobra. Czyli rozumiem, że nam po prostu pokazuje, co możemy zrobić, jeżeli mamy zasoby. Jeżeli nie mamy, to po prostu jest niepodświetlone. Research station. Metal. Gdzie ja znajdę metal? Czy to jest metal? Nie, to jest dirt. Sandstone. Gdzie ja znajdę metal? To jest metal. Copper. O, jest. Dobra. E, ale czy to jest taki metal, metal? Slime? Dobra, musimy kopać, na to wygląda po prostu. O. Kopać mi tu. Nie to. Szybciej, żreć. Są do toalety, ale skąd ja mam wziąć, skąd ja mam wziąć wam toalety? Co to jest w ogóle? Grób? Um, skąd ja mam wziąć wam toaletę? Co to jest? Czy to jest toaleta?
Eee, tak, to jest toaleta. Oh my god. Okej, dobra, dobra, to toaletę postawimy na przykład, no niech będzie tutaj. I co do niej potrzebujemy? Potrzebujemy do niej pewnie pipe. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Budowa jest taka trochę najpierwsiejsza. Tylko ty budujesz? Czemu? Gdyby ci koledzy pomogli, by było szybciej. No dobra. Już zrób tą toaletę. Okej, dobra. I co teraz? Nie chcemy tego niszczyć. Potrzebujemy do tego... Co zrobić? Co zrobić do tego potrzebujemy? Gdzie to było? Tutaj, tak? Requires liquid piping research. Ale żeby zrobić research, potrzebujemy... Um, ee, nie ma to toileta, no sorry. Out of order jeszcze jest, no. Potrzebujemy, no, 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 no. Jak to się mówi się? Zna musimy wynaleźć e, tą pompę chyba. No. E, out of order, awaiting material delivery, dirt. Aha, aha, że co? Czy to potrzebuje dirta, czy jak? Tak, to potrzebuje dirta. A czyli już można korzystać z tego? Aha, <laughs> okej. Ty, ale gdzie to się wszystko... No, ja nie będę pytał. Okej. <laughs> Okay. Tak po kolei będę sobie łazić. Spoczko. Powiem, powiem, że to naprawdę bardzo fajnie wygląda. W sensie, no nie, nie to, co oni tam robią, nie? Żeby nie było. Tylko ta gra ogólnie wygląda spoko. Um, weźmiemy i zrobimy, żeby tego tam nie dotykali, bo nie ma potrzeby. O, power. W power mieliśmy przed chwilą to i to. Electric wire. Wire. O, i w oxygen też. No to przed chwilą było, że mogę, elo. Oszukisty, no. Dobra, mogę. Co zrobi? A czy to jest coś, coś, coś takiego, że... Um, z... Odświeżacz powietrza jakby. Z algae robi powietrze. To już zrobimy tego dwa. Tak na wszelki wypadek.
Okej. Zrobię sobie to. Bry, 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 bry. Pyr, pyr, pyr. I teraz potrzebujemy prądu. A żeby mieć power, generator potrzebujemy zrobić. Uh, source that must manually operate electricity. Czy mogę więcej... Czy mogę postawić tutaj bloczki? Jakoś? Deconstruct mop, drag to wipe up liquid. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Przestań. Fuck. E, stop. E, czy mogę położyć bloczki? Na przykład... Chyba nie mogę. Dobra, trudno. E, to... Może później będę mógł, nie wiem, położyć coś. Useful. Ale to co, tak, tak sobie po prostu z niczego to ja robię, czy jak? Co ja to za darmo mam? Z czego ja to robię? To jest to. To jest normal, czy ja to po prostu z niczego robię? A, no dobra, nieważne. I teraz potrzebujemy generator. O. Budować mi to. Bum, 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 bum. Perfect. Perfect. This game is very good. A, zaraz, zaraz, zaraz. Tam są jakieś chyba złe gazy. Tam są jakieś złe gazy. A nie. Już myślałem. Co to jest za gaz? Jakiś niedobry chyba. Dobra. E, robić mi tam to, co ja mówię i proszę to wydig-dig-digować. Zrobili to, dobra. No wire connection. I teraz potrzebujemy to naładować czymś. Tylko czym? E, najpierw zrobimy wire connection. Wire. Połączył się? Ok. O. Dobra. Um, jak? Wow, robi się, ale to fajne, fajne, fajne to jest, fajne to jest. Podoba mi się ta gra. Aha, tam gdzie są wiresy nie może być. O, to mogę górą zrobić. Wait, to, to, to tam weszło? O dobra, czyli ja mogę tylko to zrobić tutaj, okej. No, ciągle się mylę. Jeśli chodzi o przyciski. Dobra. On tak to będzie zasilał. O, ty, dobre, dobre. On musi cały czas tak łazić tam, czy coś?
Aha, your colony has produced coś tam of oxygen today. Your, your co? O, to i tak tracimy oxygen tak mocno. Your colony will, aha, their food. Hmm. No tak, no potrzebujemy jedzenia, tylko teraz pytanie, skąd mamy wziąć? To jest produce low quality food. Uh. Co? Z, z czego ja to robię? A, już myślałem, że z ludzi. W sensie z tych moich, tych, tych, tych ludzików. To było takie what the fuck? Dobra, zanim to zrobimy, to weźmiemy, żeby na przykład wykopali tutaj takie coś w dół. O, proszę mi to tutaj wykopać, bo potrzebujemy potrzebujemy tego, tego. No, właśnie. <laughs> Miejsca. No już, dobra, możesz sobie dać spokój. Battery. Już możesz, dobra, możesz sobie dać spokój, ej. To znaczy, this would... A, jest brudny. Dobra, chciałby się umyć. Eee, możesz już sobie dać spokój. Dobra, czy nie dobra? Um, nie wiem, jak mu to przerwać, żeby to tego nie robił. Srutututu, puść, zejdź, fe, psik. W ogóle fajne włosy. W ogóle fajna ta gra jest, Jezu Chryste. Podoba mi się bardzo. Dużo ciekawych rzeczy jest dookoła. Oxygen. Czy to jest oxygen taki normalny? Very toxic. O nie, to jest bardzo toksyczny oxygen. To ja takiego oxygena nie chcę. Slightly toxic. A tu jest już taki normalny oxygen. Very... O, tym się naprawdę bardzo dobrze da oddychać. Są, są zmęczeni, tak? Już idą spać. Macie łóżka. O nie, ten biedak nie ma łóżka. God damn it, zapomniałem. Fuck. Na sam początek trzeba zamienić podłogi. Halo. Um, dobra. Niech tak będzie. O nie, no on, on sobie będzie tak... Och, damn it. Zapomniałem. Eee, w meblach, tak. I pyk. Dobra, odpocznijcie sobie. Grzecznie. Ty się tam już nie męcz. Biedaku.
Tylko zbierz to. W ogóle zbierzcie te rzeczy, co nie? O. Dobra, i jak to tam? Dirty hands, grimy salt. Okej, a, a wy? No, oni, ich już nie bolą plecy, to tyle dobrego. A teraz ona zadupca. Brrr, ale nie musi, no. Chyba wystarczy tlenu, albo dobra. Hmm. Może i musi zadupcać? Ja nie wiem, no. Głodna jest w luj. Jedzenie mi zaraz zniknie i będzie taki finał. Dobra, panowie i panie. Skończcie żreć i róbcie to, co macie robić. God damn it. Albo dobra, stop. Wait, zakliknąłem, nieważne. Um, no. To już i tak szesnasta minuta jest, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz daj i zasubskrybuj kanał, żeby wiedzieć, kiedy wstawiłem nowy odcinek z tej gry. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!